28 kwietnia kompania węglowa wstrzymała wydobycie. Kilka tysięcy górników ruszyło pod Śląski Urząd Marszałkowski, Śląski Urząd Wojewódzki, przed którym aktualnie znajdujemy się. Jak Państwo słyszą, atmosfera jest bardzo, bardzo gorąca. Trzeba by z kimś pogadać, no nie? Czy Pana zdaniem protest przyniesie jakiekolwiek efekty?
Znaczy najpierw trzeba zacząć od podłoża tego procesu. Na pewno jest to wynik trudnej sytuacji całej branży górnictwa węgla kamiennego, nie tylko kompanii węglowej. W kompanii węglowej są największe problemy. Na dzień dzisiejszy mają ponad 6 milionów ton węgla na zwałach, a sprowadza się do Polski w zeszłym roku wjechało i wpłynęło do Polski ponad 10 milionów ton węgla. Z tego są te problemy, wynikają. Myślę, że właśnie jeśli ten węgiel, który zalega na zwałach, zostałby sprzedany, to płynność finansowa wszystkich spółek byłaby dużo lepsza. Być może i ceny węgla również w Polsce by były wyższe, ale to też trzeba patrzeć na skutki społeczne tego, co się dzieje, bo jeśli będziemy tracić miejsca pracy, to niestety skutki finansowe poniosą i samorządy, i Skarb Państwa, bo tych bezrobotnych będzie trzeba utrzymywać. To dotyczy branży nie tylko górniczej, bo wiadomo, że jest to gospodarka, jest system naczyń powiązanych. Myślę, że pan minister Piechociński dobrze sobie zdaje z tego sprawę, że utrata jednego miejsca pracy w górnictwie to jest kilka następnych miejsc w branżach pokrewnych, które kooperują z górnictwem. To jest najtrudniejsza sytuacja właśnie, jeśli na Śląsku czy w Małopolsce Zachodniej straci się te 50 tysięcy miejsc pracy, to będzie na pewno tragedia dla całego regionu.
Czyli możemy sądzić, że było to dopiero preludium do tego, co nastąpi.
Centrale górnicze już podjęły decyzję o tym, żeby rozmawiać oczywiście z rządem, bo jest zaproszenie nawet dzisiaj pod Urzędem Wojewódzkim, dowiedzieliśmy się, pan minister Piechociński będzie tutaj, będzie rozmowa, ale jeśli nie będzie żadnych innych decyzji, czy te rozmowy będą po prostu przewlekaniem w czasie, tylko to 19 maja się pojawimy w Warszawie na manifestacji, żeby jednak może decydentom w tym kraju, panu premierowi, posłom czy ministrowi gospodarki, ministrowi skarbu, bo on też odpowiada za ten majątek narodowy, dać informację taką już dosadną, że my będziemy walczyć o miejsca pracy dla Polaków. No, my nie chcemy być wyrobnikami Europy, że będziemy wyjeżdżać, czy nasze dzieci będą wyjeżdżać za granicę. My chcemy w tym kraju godnie pracować, godnie żyć.
Panowie reprezentujecie Związek Zawodowy Kontra.
Tak jest. Związek Zawodowy Kontra jest dosyć silną organizacją w górnictwie. Skupiamy też w innych branżach, ale generalnie jesteśmy silną organizacją w górnictwie. Na pewno będziemy bronić naszych kolegów z kompanii węglowej. Byli przedstawiciele dzisiaj różnych spółek węglowych, między innymi my też jesteśmy z Południowego Koncernu Węglowego, obecnie Tauron Wydobycie. Będziemy się na pewno solidaryzować, bo to dotyczy całej branży górniczej i tak jak powiedziałem, i również innych miejsc pracy, czy w energetyce, w hutnictwie, w przemyśle maszynowym.
Spod Śląskiego Urzędu Marszałkowskiego górnicy idą w kierunku Spodka. W tej chwili znajdujemy się na wysokości Katowickiego Holdingu Węglowego. No, słyszymy oburzenie, skandujące tłumy.
Wiele krzyku, wybuchy petard.